Siemano, witajcie, z tej strony Dragon, no i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Jest z nami Candy Gaming, a my jesteśmy na hardkorze, na najnowszej wersji Minecrafta.
Oczywiście, buongiorno.
No i ogólnie, zaczekajcie chwilę.
I na hardkorze.
Dobrze, teraz jest dobrze. Okej. Dzisiaj naszym celem jest jak najbardziej się uzbroić. Jak widzicie, zmieniliśmy skiny.
Tak.
Ja jestem wreszcie człowiekiem. Używam lewej ręki.
A ja nie jestem człowiekiem.
Najwyższą nagrodą jest
A Candy Gaming już nie jest człowiekiem, no jest kotem.
<laughs>
Więc tak, zaczynamy tą jakże świetną przygodę.
Jakbyś... I widzowie, macie przed ekranem u Dragona teraz subskrypcję i łapeczkę, więc zostawcie mu to.
Więc pod filmikiem, zaraz pod ekranem filmu, zostawiajcie łapeczkę w górę i subskrybujcie mój kanał, no bo tego typu odcinki będą się pojawiać.
Chyba nie koszmarów.
Jak możecie zauważyć, mamy hardcora.
Tak, mówiłem. No i macie mnie. Nie nagrywałem dosyć długo. Dosyć bardzo długo. Więc ten hardcore, no to można powiedzieć, że jest taki special.
Wpływy objęły niemal całe południe i
To nie zginie.
Nie, żeby... No, nagrywam shorty, ale filmu żadnego od chyba roku nie wrzuciłem.
No, to prawda.
Niepokoi. Uciekł do baru.
Tak mi się...
A ja zrobię crafting.
Dobra. Tam widziałem, że jest jakiś cave, chyba.
To chodźmy.
Gdzieś widziałem, że był tam cave.
To musimy bardzo, bardzo, bardzo uważać.
Tak. Skaczemy. Skaczemy, jolo.
Ludzi. Jakbyś zginął, to byś był bambol. Dawaj, ja ci tu daję crafting. Ja robię patyki i robię od razu kajlo i
Proszę szampana.
Ja też sobie zrobię kilo.
kopię drewno. <clears throat>
Jak widzicie, od razu zaczęliśmy kopać kamień. Ponieważ, no to jest tryb hardcore, no i musimy gdzieś jeszcze przenocować.
To miejsce zielone. Mogę się przyłączyć?
To prawda. Bo w nocy to wątpię, że możemy przeżyć.
Trzymam pani towarzysz.
No więc gdzieś to musimy przeczepiać. Zbudujemy, chyba może nawet tutaj, zrobimy taką prowizoryczną bazę.
To prawda.
Piątki o 9:00 je kolację.
Zrobimy to raczej.
Mówisz, jakbyś wszystko wiedział, a tak naprawdę teraz to wymyśliłem.
Ten hotel. Czy to przypadek?
No fajnie.
Więc jak widzicie, start jest jak na każdym survivalu. Ale to nie będzie zwykły hardcore, no bo mamy też do zaliczenia cele.
Ludzie ludzie słuchać. To jest to.
Przed wami Nie wiem, czy montażysta Candy Gaming da radę to zrobić, ale przed wami jest,
Zobacz milion.
Oczywiście, że dam.
będzie wyspa, lista.
Wcześniej go nie miałem.
Przejęzyczyłem się. Lista będzie przed wami zadań, na której jest na przykład zrobienie beacona na fulla, skraftowanie nederytowej zbroi, nie skraftowanie, tylko zrobienie jej, no bo jak każdy, kto wie lub nie, na 1.20.1 jest trochę ciężej zrobić nederytową zbroję, bo trzeba wejść do netheru, zdobyć trimy na nederyt. Nie wiem, czy o tym wiesz, Candy.
Wiem. To widzowie, jak mieliście tą listę przed ekranem, to wiecie, a raczej oczywiście, że ją mieliście.
Tak mam nadzieję.
Montażysta Candy wszystko zrobi i to za darmo pracuje, nie wiem czemu.
Nie wiem czemu w szkole ci dam dychę.
Nie musisz.
Dzięki.
Za darmo, jak to się mówi, za darmo to uczciwa cena. Ej, stój tam, gdzie się wkopałeś, prowizorkę robimy.
Tutaj robimy.
Ja tu kładę mój piec, mój crafting i węgiel daję. A ty masz węgiel w piecu?
No.
Dlaczego nie tańczysz?
Masz w swoich. To ja sobie dam.
Tutaj jest przedzielenie. Ty masz tutaj miejsce, a ja tutaj. Możesz się tam budować wszędzie.
Nie no.
Wezmę jeszcze trochę węgla na pochodnie, no bo też są ważne, bo nam się zrespi creeper, no i będzie słabo.
Widzowie, i bardzo możliwe, że kilka z tych zadań to
Dosyć.
Takie to jak nie odezwał.
na pewno się nam uda zrobić.
Jak to?
No, ale nie wiemy, czy wszystkie.
Nie odbiera. Dzwoniłam 3 razy.
Bo to w końcu hardcore, a ja już nie mam jednego serduszka, dlatego no bo spadłem.
Poszła
O kurde.
Sama nic nie zmieniam. Jestem specjalistą.
Tutaj nam postawiamy pochodnie, żebyśmy mieli.
Zaufaj.
W bazie mamy.
Jeśli daję ci pędzelki, to ich nie odsyłaj i nie myl kroków.
Ej, widzowie, pokażę wam jumpscare'a.
Musisz też zmienić kolor.
Kuba, patrz. Pokażę widzom jumpscare'a.
Coś nie odpowiada. Może platyna. Nie chcę być blondynką. Wiem, kim jestem i martwię się o Jacka.
Co to jest? Przepraszam, stary.
Nike.
<laughs> Widzowie, jak się przestraszyliście. <coughs> Wiesz, że teraz mam o jedno serce mniej, bo twoja łapka mi zadała jedno serce.
No, wiem właśnie.
Już to przerabialiśmy.
Czekaj, ja zrobię screen akordów.
Idziemy na polowania.
Wszyscy to powtarzamy. Wstawaj.
Ja zrobię, bo ja się bardziej znam, ja już zrobiłem.
Dobra, zrobiłem screen akordów.
Tak jest.
Mamy kordy, możemy iść na wyprawę.
Wydawało mi się.
Tak,
No.
Ucieszyłem się.
dokładnie w ten dzień.
Wyglądałeś jak prawdziwy typ.
Mówimy to jakby następnego filmu.
Tak. Ona też pisze.
Spodziewamy się za tydzień.
Ona to napisała?
Też w sobotę.
Tak. A to nie napisała.
Ja pierdzielę.
W sobotę za tydzień może nam się uda.
Znalazła sobie menadżera.
W sobotę za tydzień.
Gdzie płyniemy?
No, jak coś, to skorzystaj tutaj z magmy.
Jest dobra.
Jestem.
Jednym ze schop. Ja sobie skopuję od razu magmę. Jedną.
Może to twój ratunek.
No i płyniemy dalej tam. Odkrywamy.
Nie ma się czego bać.
Dobra, skopałem sobie. Jest problem, bo ja mam 3 serca.
No to trzeba działać z jedzeniem.
Nie obchodzi cię, dokąd płynąłem. Podoba ci się przyjaciel?
Ej, ja chyba stąd wyjdę, bo...
Dawaj, leć tam.
Będą tak było. Podoba mi się.
No przesuń się!
Nie.
Nie wiedziałem, jak bardzo, dopóki nie zobaczyłem twojego tyłka na moim
Wypływaj. Ja tam będę nam kopał żelazo, a ty ogarnij coś sobie do jedzenia. No bo ty nie możesz zginąć, ty jesteś ważny.
Tak. Zmieścisz się w pokoju mojej córki.
Mam 1,5 serduszka. Kurde!
Miałem milion rzeczy do powiedzenia, ale żadnej nie pamiętam.
Pół serca! Bo się magmą podpaliłem.
Schowaj się do bazy i się zabunkruj w niej.
Mam równe pół serca.
Schowaj się do bazy.
Proszę cię, to jest.
Nie mogę teraz ani jednego bloku spaść, bo zdedam.
Jednak zaciągnąć do
To nie prośba, tylko rozkaz, stary.
I się seria zakończy tak szybko, a nie zakończy się, bo jeszcze...
Więcej tego
No i będziemy musieli robić
nie będę cię szukać.
od razu jeszcze nowy serwer tego.
Następnym razem sam po sobie posprzątaj. Rozumiesz? Jak jesteś?
3 serca mam.
Dobra, chłopie, ja teraz tak o siebie dbam.
Słabo z tymi sercami, nie?
Wywalić statek. Serio? Tak.
Ja się tu
No ty się najlepiej zabunkruj w bazie. Ja mam 3,5 serca.
No właśnie się zabunkrowałem.
Ja mam 3 serca.
A ja mam pół, równe pół serca.
Coś mi się prześwietlał.
Ja mam stary noc.
Zdenerwowałam się. Przepraszam. Widziałem cię na YouTubie.
No to chłopie, bunkruj się, chodź tu.
Świetna jesteś.
Tylko nie uderz mnie przypadkiem.
Bunkrujemy się.
Bunkrujemy się, mordo. Nie mam jedzonka, pół serca mam, mordo.
Przepraszam. Co się dzieje?
Nie wiem, to niemożliwe, że tak szybko się zakończy.
A to cęgu? Jest trudne.
Nie może tak być.
Chciałeś już do cęgu.
Chyba że ty pójdziesz na polowanie.
Tak.
A bambusa się jeść nie da.
A da się przepalić bambusa?
Jesteś ładna. Ja?
Nie da.
Ładna?
Da.
No to ja przepalam żelazo.
Miałem 2,5 serca, nie?
Bierzesz go za mamę?
No i chłopie, gdy się leczyłem, gdy byłem na magmie pod wodą, no to jak wstawałem, no to magma mnie podpaliła i o mało co i bym nie zginął.
Gratulacje.
Nie przesadzałem.
Kuba, zrób se coś.
Słucham?
Dzięki.
Proszę, to dla ciebie.
Nie załadowałem.
Żebyś tak łatwo mi nie zginął.
<laughs>
Nie pozwolę, żebyś zginął.
Chłopie, pół serca, ja się sam boję. Ej, bo wiesz, że jak mi głodek się skończy, to będzie mnie bić. A wiesz, że jak będzie mnie bić, a mam pół serca, to zginę.
A ile masz głodku?
4.
Czyli... O. Dobra, ryzyk fizyk.
Mordo, nie chcę, żebyś zginął.
Dużo ludzi? Tak.
Nie, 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 nie.
Napisz nazwisko.
Nie, Kuba, nie rób tego!
Nic nie takiego. Dobra. Ali?
Ja nie chcę, żeby tak...
Creeper!
Chodzę.
Jesteś głupi. Wracaj! Wracaj!
Wami?
Widziałem go, był tam, mordo, już tego nie możemy odmurować. Ty jesteś głupi.
Ciekawe, Prawda, Ali?
Wychodzimy drugą stroną.
Wątpliwą.
Chłop, no to prawda, ale chłop ledwo co wyszedł i już mu creeper przed mordą wyskoczył.
Wygląda. Serio? Co myślisz o włosach i reszcie?
Czyli jest problem.
Wygląda świetnie. To twój problem?
Dobra, widzowie, poczekajcie, aż minie ta noc, no bo, no, jakby wam to powiedzieć, no,
Ja to wytnę. Możesz nagrywać, ja to wytnę.
zrobię cięcie.
Tak.
Zabezpiecz swoją.
Właśnie pokonaliśmy Creepera.
Miałeś to nagrywać.
Do tego zyskaj nowy smartfon.
Jestem z ciebie dumny.
No tak, to jedno.
Nie, nie mogę ciebie stracić, przyjacielu.
To ja zostaję.
Nie mogę.
Skurczowe
To czyli ja zostaję.
Bullet
Stary, stań na tym bloku.
Silver Bullet.
<laughs> Żartuję sobie. Oddawaj magmę.
<laughs>
Bawiliśmy się tak do rana,
No to elo. Idź po jedzonko.
które właśnie nastało, więc poszedłem na łowy z dwoma sercami.
Idę z tobą. Idę z tobą, jak chcę wyjść.
Numer.
Nie, ty zostajesz, ty masz karę.
Nie. Trzymaj się, pomachaj mi, trzymaj się.
Tylko daj buty.
Jesteś nie do zatrzymania.
Aha.
Poznajesz nowych ludzi, co sobie zaplanujesz?
Daj buty. No co tam rzucasz, stary?
<laughs> Pójdę po nie.
Żyjesz aktywnie i chcesz mieć w rękach cały
Nie!
<laughs>
świat.
Ty masz karę na wychodzenie z domu.
Dlatego przyjedź do Orange, bo teraz wybrane smartfony w najlepszej cenie Orange dla przenoszących numer.
Aha.
Na przykład Xiaomi Redmi Note 13 za jedyne 580.
Dobra, buty założone.
Zapraszam do salonu na Orange.
Elo.
Elo, do zobaczenia. Albo do nie zobaczenia.
Lepiej, żeby do zobaczenia.
Biotrebal Max.
Czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu. O, wsiądź do taksi i do mnie wróć.
Tam jest pająk, więc tam nie idę.
A to nagrywasz?
Tak, nagrywam.
No to widzowie, jak chcecie zobaczyć, jak Dragon może zginąć lub nie, to zostawcie subika i łapkę. A ja tu się chowam i czekam na ciebie.
Jak chcesz, to lepiej nie mówić. Mam melony.
Melony!
Melon.
Wracaj, mordo!
7 melonów.
Mordo! Jesteśmy uratowani.
Więcej.
Jesteśmy uratowani!
Więcej melonów.
Jesteśmy bardziej uratowani!
Jeszcze więcej melonów.
Jesteśmy jeszcze bardziej uratowani!
Tam jest szkielet, ja tam nie idę. Mimo że tam jest 50 melonów, no to ja tam nie idę.
Jedynie 9,99 za opakowanie.
Ale jeszcze jeden melon.
50 No czekam na ciebie, mordo.
Ja sobie zjem, żebym miał full HP jeszcze. Ja sobie zjem. A potem się podzielimy porówno. Jeszcze więcej. Kurczak.
Dobra, idę do ciebie. Najwyżej zginę.
Nie. Nie idziesz.
Wychodzę już. Czekam na ciebie, Gargamel.
Masz zakaz na wychodzenie z domu, dopóki nie przyniosę arbuzów.
No czekam na ciebie, bo znów brakuje cię tu. O, ja czekam na ciebie, bo ty nie chcesz przyjść do swojego syna.
Idę i stary wróci z mlekiem. Tylko w tym przypadku z arbuzami wróci.
Idzie mój stary! Ej, dogram jeszcze mojego powa do filmu, dogram mojego powa.
Co chwilę w Polsce atakowana jest w sieci jakaś firma, większa czy mniejsza.
Dobra, ty też se nagrywaj, powa.
Po prostu taka jak twoja.
Żeby widzowie mieli powa. Widzowie, macie powa mojego, jak u mnie to wygląda.
Mnie nikt nie dzwoni.
Może zablokować przelewy pensji. Dlatego cybertarcza niebezpiecznych stron.
Kubuś! Znaczy Kuba. Dragon.
Wiedzą, że w zeszłym roku
I tak widzowie znają twoje imię.
Stary, nie nadajesz się już do mówienia mojej ksywki.
zabezpiecz swoją firmę portami Orange, a do tego zyskaj
No nie.
Proszę.
Jedzonka, amu, amu.
To dla ciebie.
Thank you.
Zjedz sobie, aż będziesz miał full HP.
Ol, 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 ol.
Daj trochę jeszcze, no bo a masz. Ale dzięki mnie zostaliśmy uratowani.
To prawda.
Ja jeszcze przypalę tego kurczaka.
Jajko.
Bardzo duże jajko. Jest bardzo chrupiące.
Czekaj, a na tym są copyrighty?
Nie wiem.
<laughs> Walić. Dobra, idziemy na wyprawę. Jedzenie mamy.
No ja mam 2,5 serca, bo nie mogę jeść jeszcze, bo
W niedzielę o 20 w TVN.
jestem... Ile masz serc, bo ja 3,5.
Ja mam fulla.
A ja nie, bo nie mogę jeść, nie wiem czemu.
A masz full głodek?
Mam full głodek.
Weź ACC plus kaszel Skraca skraca drogę do celu. ACC
Daj mi buty, bo mi się bardziej przydadzą.
ułatwia odkrztuszanie. Dzięki temu ACC skraca kaszel i pomaga szybciej wrócić.
Dobra. Pierwsza walka z mobem odbyła się bez żadnych problemów.
Kaszel trwa za długo? Wypróbuj ACC Optima, które skraca nawet przewlekły kaszel.
Podarowałem Candy Gamingowi buty. Ja już myślałem, że to się...
Powtem ja! Powtem ja! Pająk!
Ja już myślałem, stary, że to się nie nagrywało.
Tutaj czekam. W środku.
Widzowie, teraz widzicie u mnie, jak to wyglądało wtedy na powie moim. Bo to widzieliście, bo dogrywam oczywiście mój pow.
Trzcina! Arbuzy!
Pszczyla!
To jest lek.
Jesteśmy uradowani, mordo.
Trzcina i arbusy!
Kolino.
Arbusy!
A ja mam ziarno kakaowca.
Tablet One Pro jest zaskakująco.
Chodź, mordo, gdzie jesteś? Ja się boję.
Chodź, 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 chodź za mną.
Worek na smarcie a otrzymasz 8200 GB przez rok.
Tutaj jestem za tobą.
Pierwszy miesiąc za 0 zł. Bywaj to marco. Orek tu jest.
Czy są różne odmiany kataru?
Ty zbierz tą trzcinę, ja zbiorę tamtą.
Katar to zbadać.
Ja, trzcina.
Jest katar zatokowy. Jest alergiczny.
Ale mega. Ekwipunki to teraz najbezpieczniejsza opcja przechowywania wszystkiego.
Najczęstszy katar taki względu na rodzaj kataru jedno rozwiązanie.
Tylko uważaj, żeby żółwików nie uderzył.
Będziemy mieli...
On długo udrażnia. To jest lek dla bezpieczeństwa stosuj go
Spocz.
Tam jest jeszcze jedna trzcina.
zgodnie z
Widzę bieg. Statek!
Nie gadaj, że zatopiony statek.
Jeden
Portal!
Nie!
Portal! Ja idę do statku, ty do portalu dawaj.
A gdzie jest portal?
Tam.
Dobra, magmę mam jak coś. Lecę. Płynę.
Bo ja wolę iść do statku, bo ja nie umiem używać magmy, ci przypomnę.
Aha. Ej, złoto mamy!
Ale żelazny kilof.
No i ja mam żelazny kilof.
Tuny berable coffee, Sigma z ciebie. Dobra, pierwsza skrzyneczka. Chłopie, rozumiesz to, że jesteśmy koło skarbu prawie?
No, jeśli będziemy mieć skarb, no to diaksy gwarantowane, stary.
Dawaj. No to ja nam rozdzielę te rzeczy, dobra? Widzowie zobaczą mojego powa, że dobrze ten rozdzielam.
I jesteś nie do zatrzymania.
Dawaj teraz za mną.
Poznajesz nowych ludzi. Co sobie zaplanujesz?
Dobra.
Pomysły ci się nie Kończą. Żyjesz aktywnie i chcesz mieć w rękach cały świat.
Tam jest ten portal, szkoda, że nie. Ej!
Dlatego przejdź do Orange, bo teraz wybrane smartfony w
Co?
Zapisujemy kordy tego portalu, nie? Ja robię
na przykład
Możemy
screena tego.
Samsung
Nie?
580 zł.
Ja robię screena
i
Zapraszam do salonu.
tych kordów.
tu pod nami powinien być skarb.
Rozwój taki pomysł na niskie ceny. Gdzie się nie obrócisz, tam promocja. Codziennie tysiące jakościowych produktów w niskich cenach.
Wziąłeś crafting?
Coca-Cola w sześciopaku tylko 2,69 za sztukę.
Nie.
Chipsy Lay's tylko 5,50.
Dobra, walić, ja mam trochę drewna jeszcze.
O, cześć, jesteś przeziębiona?
Tu gdzieś jest skarb, ja szukam. Mam crafting się znaczy, sorry.
Tutaj na tym poradniku? Patrz, katar, gorączka, ból gardła to objawy.
Tu gdzieś powinien być skarb, kop.
Tylko czułek góry lodowej.
Mam!
Ważne, czego nie widać. Ze stanem zapalnym, ochroną.
Daj, ja rozdzielę.
Dwa diaksy.
Okej, faktycznie trzy składniki aktywne.
Dobra, iron, dwie potki.
Że działa i dobrej ceny.
Żelazny miecz to ja sobie wezmę, dobra.
To jest lek dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną.
Dobra, ja sobie wezmę TNT, emeraldy.
Ej, daj, daj wszystkie rzeczy. Daj wszystkie rzeczy.
Wątpliwości skonsultuj się z lekarzem farmaceutą.
Ja rozdzielę.
Dobra, wychodzimy, no i rozdzielamy.
Ej, ty rozdziel te rzeczy, co ty miałeś, a ja rozdzielę te, co ty, ja.
Szklana amfora czas nalenie 60 godzin 6,99, a wkład olejowy Angela czas nalenie 110 godzin
Dobra, to dam tobie. Znaczy sobie to dam, bo ja bardziej ginę.
Czekaj. Ja rozkopię jeszcze tą skrzynię.
Widzowie, teraz widzicie, jak ja to podzieliłem. Proszę uczciwie, dałem sobie, dlatego, no bo ja częściej zginę.
Tutaj masz rzeczy dla ciebie.
Dobra.
Tego, co wziąłem.
A ja ci rzucam rzeczy dla ciebie.
Mega.
Przyjaciele wzywają, raz się dwa.
A to dla...
Potka na water breathing.
Wjechał
Wziąłeś sobie, dobra. Skopujemy skrzyneczkę, ja biorę. Crafting też bierzemy.
Dobra, zaczęło się, na początku zaczęło się źle, bo miałem pół serca i myślałem, że seria się zbyt szybko zakończy, a teraz mamy fulla i jesteśmy...
Tylko szkoda, że tak mało diaksów. A teraz mamy diaksy, złoto.
Zaatakowany przez
Chłopie, to się dobrze zaczyna.
A niepozorny wirus może zablokować.
Ale czemu wracamy?
Za to Orange sama blokuje niebezpieczne strony.
W sumie? Nie wiem, nie wracajmy jeszcze.
Wiedząc, że w zeszłym roku
Co możemy poszukać?
użytkowników.
Czekaj, ja zrobię łódkę. No i płyniemy.
Orange jest.
Ej, serio? Żelazny miecz zadaje mniej ataku niż kamienna siekiera?
No, na Javie tak jest. Wsiadaj.
Sorry, zbyt dużo bedrocka. O, ty jesteś?
To ty grasz? Wyjdź, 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 no bo ja prowadzę.
Okręt nasz płynął dwie i regaty dwie, bo płynęły.
Płyną. Dobra, teraz widzowie macie tą muzyczkę. Macie teraz tą muzyczkę, widzowie.
Ej, a ma ta muzyka copyrighty?
Nie chyba. Ale to ci nic nie da i tak jak ma copyrighty. To nic nie daje. Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły.
Okręt nasz wpłynął w mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się.
Naszym kursem, by nie zgubić się.
Potem szkwał wypchnął nas poza mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą.
Okręt się płynął nas i za mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą ciepła krew poleje się strugami.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk.
Wygra ten, kto utrzyma sił. Kuku dział, dział się falami.
Huku dział, ktoś przykryje się falami, jak na Bóg ocali bryk.
No, kto utrzyma mi.
Nagły huk w uszach grał i już atak trwał, to fregaty uzbrojone rzędem w setkę dział.
To zamleczny pas.
Czarny dym spowił nas, przyszedł śmierci czas, krzyk i
Hostel to wioska.
Teraz moje ale
lament mych kamratów przerywany ogniem katów. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk.
Ogólnie Dragon sobie będzie sam robić miniaturki, bo ja jestem...
Gratulacje.
Co?
Patrz!
Wszyscy czekają. Mogę z nią chwilę pogadać? To potrwa sekundę.
Patrz. Chwila! Nasiona! Schował się w skorupkę, bo się przestraszył. Oj, sorry!
Zawsze podobał się Uwielbiam go.
Spoko, spoko, mam serce.
Jest wielki.
Nie da się go karmić.
Wolałbym
Czym go się karmi? Widzowie, napiszcie w komentarzu.
No to to będzie Gienek, to będzie Gienek.
Gieniu! Przyjdziemy, ja zapisuję kordy Gienka.
Nie to.
Gieniu. Gieniu, jesteś wspaniały.
No halo, ja chcę mu podstawić łódkę.
Postaw mu łódkę, proszę. Kolejne gienki!
Głowa.
Kolejne gienki!
Nie da mu się postawić łódki.
Jeśli mu powiesz prawdę,
Kolejny gienek! Sweet! Daj temu maluszkowi!
<gasps> Pod nogi, łódka.
Mini gienek! Patrz jak se szmyra!
teraz cię słuchają.
Mini gienek!
Postawię.
Dobra, mamy zapisane kordy, mini gienek tu zostaje. I ty też, mordo. Idź, ojciec, idź do Gienka.
Dobra.
Jest! Dobra. Później po was wrócimy.
Zapisujesz kordy, mamy kordy.
Ja już zapisałem. Ja już zrobiłem screen.
Nie, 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 nie.
W tył wzrot. Gienki, brońcie nas. Wy macie skorupy.
Robimy standardową taktykę.
Prawo, biodro,
Zakop tam nam. Dobra. Jest git.
głowa.
I tak czekaliśmy.
Ile już ODC trwa?
Nie wiem, kurczę.
30 sekund.
30 minut.
To co, chyba zakończyć możemy w takim mega
No.
Kamera 20.
dobrym rozwinięciu.
Na razie jak na start dobrze się wystakowaliśmy.
Gotowi?
No bardzo dobrze.
Kamera numer 4. Przejście do kuchni.
Ogólnie to ja zrobię dla siebie hełmik.
Wchodzi Marek.
No dobra.
Panie i panowie, Marek.
To masz buty.
1.
No i zrobię, no i zrób sobie z reszty żelaza, tutaj trzymaj. Weź sobie, zrób sobie z reszty żelaza.
Ja już zrobiłem to.
Mogłeś zrobić kilof.
Ale stać mnie na kilof.
Jeszcze? Ile masz jeszcze?
No.
Aha.
Mam kilof już, zobacz.
No to wiesz, co ja mam? Zapalniczkę. A wiesz, co to jest? Więc zakończamy ten odcinek wielkim...
TNT. <laughs> Wielkim strzałem wybuchem.
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Więc żegnamy się z wami, widzowie. Na dzisiaj to tyle.
Kurde, nie umiem się pożegnać tu.
Wiem, że spóźniliśmy się o tydzień, no ale to kwestia tego, że Candy w tym momencie montował film z Fortnite'a.
Tak.
No i to nie nasza wina, po prostu montował. Więc do zobaczenia.
<clears throat> No właśnie, to dla was. To było dla was.
Nara.
Elo.